Robisz, stara babo brudna? Niewdzięczna, myśmy cię chciały do zakonu przyjąć. Witam w zakonie sióstr ziemniaczanych Amen. W każdym razie witam was, y, ziemniaker w Złotym Lesie. Tak jak mówiłam, idziemy dzisiaj, znaczy idziemy, jesteśmy tutaj już. Y, gramy u sióstr zakonnych. Tymi, które nam tutaj zostały, jest Lana Agrest, czyli ta, która ma rodzinę, jeśli dobrze pamiętam, ta, która jest siostrą Juana Agresta, który ma córkę Samantę Agrest, tą, tą taką staruszkę z psem i kotem. I, i znaczy staruszkę jest w sumie dorosła, ale wiecie, o co mi chodzi. I paną, pa, paną, <laughs> dzisiaj już mi coś odwala. I Monikę Pilot, która została tym głównym tutaj Shaman Kingiem naszym. I będziemy właśnie teraz y, robić, chyba w sumie jest dosyć późno, jak na poniedziałek to troszeczkę krócej nam wyjdzie w takim razie, ale w takim razie idziemy, to jest idealny moment, żeby iść do jadłodajni, rozdawać obiady, także Naruto run i idziemy. No już od tego kompa są ludzie do nakarmienia! Bezbożnico! O, nie, nie należy do nas, a. Bo myślałam, że jest, należy do nich, ale zakładam w takim razie, że należy do... do tego, tego, do księdza, ale czy w takim razie my tam będziemy mogły pracować? Bo to jest moje pytanie, bo piszę, że ten, ten, że ona tam sprowadzona przez nas, ale jeśli nie będziemy mogły tam pracować, bo, bo to nie jest nasza, to przecież to nie jest tak, że sobie wchodzisz do kogoś do sklepu i siema, ja tu teraz se będę gotować. La, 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 la. Dobra, to jesteśmy i mamy karaluchy oraz kałuże szczynów, zapowiada się świetnie. Ale no właśnie widzę, że no... O, widzę, przyszła nimfa od razu, co by chyba jakoś tak... Wydaje mi się, że to musi być jakiś przypadek, ale no... Tak trochę, no właśnie... Czemu ty płaczesz? A, bo masz tam troszeczkę tak na czerwono, ale no... Yy... No tak trochę jest dupsko, bo no nie, nie możemy iść. O czemu to jest taka... A, bo to są prysznice nawet, kurde. Tylko że no tak trochę... Tak trochę mechałkę w rzepałkę, bo to jest niby nasza, ale nie możemy tutaj pracować, czyli wyszłoby na to, nie, nie depcz tego! Nie depcz, nie depcz, spryskaj to, bo będziesz potem chora. Tak pryskaj jej po stopach, śmierdzą, śmierdzą ci żgity, stara. Oh my god, udało się w końcu wrócić, ale dobra, skoro nie, nie, nie możemy pomagać w jadłodajni, to dzisiaj jest już późno, niech one sobie coś tam porobią i zrobię kolejny bardzo brudny jest, bardzo ryzykowny krok i wybierzemy się do kościoła, bo tam było, że one też sprzątają w tym kościele i tak dalej, także to trzeba będzie przemyśleć.
I ja myślałam o jakiejś kolejnej babosze. Znaczy generalnie, o tu widzę jakąś Asię Rondo z nami, ona jest taka dosyć stara, to, to można by. I czy jest ktoś jeszcze? No te babcie, mówię, które są, tak dosyć mają normalne, szczęśliwe życie. Ewentualnie chodziła mi po głowie pani Apolonia Ogniowa. Znaczy ona jest obecnie szczęśliwa w swoim życiu, w swojej pracy, ale jeśli by się to zmieniło podczas tury u ogniwów, to mogłaby zostać przyjęta do, do zakonu, tak sobie myślę. O, jakie taniusie rachuneczki. Oje, to pewnie dlatego, że jest mało sprzętów, ale tak siak, taka chałupa, taka posesja i... W ogóle czemu mamy rachunki w poniedziałek? A no tak, bo był inny dzień, ale ja sobie zmieniłam <laughs> na poniedziałek. Nieważne. Dobra, no to bardzo ryzykownie, jak jeszcze raz mówiłam, jak one zjedzą. Będzie tak, że wybiorą się tam do tej kaplicy, coś niby posprzątać, albo chociaż przejdziemy się tam zobaczyć, jak to wygląda i, i tyle. Mam też generalnie plan, który wam zapodam. To jest taki, że gdzie to jest tylko cm- nie cmentarz, tylko <laughs> mieliśmy iść do, do kościoła. Mm, o to chyba? Jest taki plan, widzicie, ona chce się zaprzyjaźnić z Maksymilianem. I Maksymilian jest obecnie głową kościoła. Ja to widziałam tak, że zapiszę na wszelki wypadek przed wyjściem, żeby wszystko jakoś tak w miarę ogarnięty sposób mi działało, że plan jest taki i zaraz zacznę o nim mówić i tak będę mówić przez ekran ładowania, także już się mentalnie przygotujcie, że no jest jeden ksiądz, nie jest pastusz. I jest jeszcze ten drugi ksiądz, ale ten drugi ksiądz chce sobie zrobić yy, tę te, narzeczoną ze śrubek. Znaczy, no tak. Więc jeśli by zrobić mu kobietę ze śrubków i zająłby się bardziej tym życiem, a <clears throat> nie daj Bóg coś się stało księdzu, no to bylibyśmy w sytuacji, w której no ona, czyli nasza Monika Pilot, mogłaby być głową kościoła, bo jak infor... Myślałem, bałam się, że coś się stało. Jak informowała Xao tam w tej notce, to jest możliwe, żeby głową kościoła była kobieta. I myślę, że to by było dla niej dobre. Ale dobra, no to się z nim zaprzyjaźnimy, bo jak mamy jakąś ninja assassination przeprowadzać, to on najpierw musi myśleć, że jest bezpieczny i że jest fajnie i że, i że nam się podoba i tak dalej. A to tak nie działa, kurde. Jesteś naszą marionetką, gdzie już zaraz, kurde, będzie nasz. Dobra, teraz zażartuj, że ha, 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 mogłabym cię zabić dla twojej pozycji, ha, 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 ha. Oj, widzicie? Żart o mordowaniu zawsze sprawia, że ludzie się <laughs> zaczynają przyjaźnić. Możesz z nim zatańczyć powoli?
Wolałabym, żeby miał jakieś inne pragnienia, ale...
Komeni?
O, widzicie, on chce.
Molasano? Oh, lama lapa monasan.
Oj, on się zakochał, a ona nie, he, he, he. Widzicie tam? Pobujamy się z nim w rytm jakiegoś tam pewnie Aleluja, aleluja, ze Shreka piosenka. Dobra, puść mnie, stary, z boku. Nie cmokaj mnie w policzek, to było obleśne. Nie zaliczyło nam pocałunku, no nie, ale są <laughs> robaczki. Ale dobra, na randkę możemy z nim potem pójść, ale jak na razie powiedzmy, że to było tyle z naszego sprzątania świątyni. Dawaj, jak ci tam. Lana, idziemy do domu. Dobra, no tak wrócą, to pójdą do tych jedynych rozwalonych łóżek Lulaśka i tyle, no. Bo nawet nie wiedziałam, że takie łóżka są w Simsach. Bazowo. A to są te, bo ich nigdy nie używam, to nic dziwnego, że nie miałam pojęcia o ich obecności. Dobra, no jak wstaniemy, to się... Aha. Ale ja powiedziałam, że macie spać. Okej. A pewnie tego, że mają przypisane, bo ja mam tego moda na przypisanie, że w ogóle możemy teraz się przyjrzeć ich twarzom. Moniko, ty jesteś stara! Moniko! Chyba że to mój skin robi to, że tak tragicznie wygląda. No bo na przykład Lana nie wygląda tak źle. Ale Monika to jest normalnie o ja chrzanie. Stara jak bardzo stara osoba. Dobra, pierwsza wstanie nasza ninja mocy i ona już się zacznie ogarniać i przygotowywać dzień. Ty wstaniesz, posprzątasz miski i się ogarniesz na dole w łazience użytkowej dla, dla plebsu. To zjemy sobie razem śniadanie, a potem idziemy się zajmować y, ogrodem. Ty będziesz, znaczy nie ma chyba co podlewać, no bo są te, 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 ale trzeba się zająć. A ty się zajmiesz, o, ty drzewami, a główna ninja zajmie się ogrodem. Chociaż nie, odwrotnie, główna ninja będzie sprayować, żeby w razie czego był jakaś dziki plot twist, że się zmieni w jakąś simoroślę czy coś, a ty masz wyrywać chwasty.
Window Misha Klinka. Oh, Shapa Lopsha. Urata.
Tylko do tego się nadajesz, Agreście. Jeny, tak wiem, że mamy bardzo drogie rachunki do zapłacenia, dajcie mi spokój. W sumie rękawiczki pasują jej do kostiumu, to przeznaczenie! <laughs> To przeznaczenie, ona po prostu musiała być czerwonym ninją. A taką masz kurtkę. O nie, tą samą bullshit trzeba jej zmienić. Ma czerwone rękawiczki. A są też jakieś roślinki do popsikania? Pewnie nie, bo są te, te, te biedrony. Dobra, to nasza, nasze <laughs> zadanie jest wykonane. Dobra, chodź zapłacić te rachunki.
Timini.
What? Akurat przed <laughs> włożyć nam nowe i zapłaciliśmy trzy tysiące od razu, oba nie! <laughs> A myślałam, że może uda się jakoś ograć w ten sposób. Nie, ale dobra. To my sobie pograbmy w takim razie liście czy coś, jak ona dalej się zajmuje ogrodem. Nie wiem, co one mogłyby robić w sumie w tej kaplicy, no bo mówię, nie mogą tak naprawdę sprzątać w świątyni, więc tam będziemy sobie tylko przychodzić na jakieś tam dwie godziny wieczorkami. Nie mogą pracować w jadłodajni. <laughs> Że nie bardzo wiem, o co chodzi. O.
A ty idź sobie grać na pianinie, bo ona ma to pragnienie, żeby te, te umiejętności porobić, także proszę cię bardzo, ciesz się tym, co masz. A. Wydała taki też dźwięk, że już myślałam, że to dzwonek do drzwi, ale mówię, że nikogo nie ma. Niewidzialny człowiek? Mogłabym to wszystko podpalić, ale się boję, że będzie wielki, wielki pożar. I się troszeczkę boję, bo tak trochę nie chciałabym ich zabijać, całkiem je lubię. To nie są otomany, nie muszę ich palić. O, to wstajemy. Ta już się sama ruszyła, bardzo ładnie. O, taka staruszka jest, Olga Czarownik. Weź ją jeszcze powitaj, nim wsiądziesz. Ona może być naszym potencjalnym nowym... No i nie, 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 ją akurat palimy. Z nią się zaprzyjaźnimy, ją zaprosimy i ją spalimy, bo rozwala nam liście. Kurde, syf robisz, stara babo, brudna. Niewdzięczna, myśmy cię chciały do zakonu przyjąć. Obyś kręgosłup złamała i się poślizgnęła na jakichś liściach. Niewdzięcznica. Albo dobra, może ustalmy, że sprzątają co dwa dni w tym kościele, bo jak dzisiaj chcemy iść na randkę, to by nam to tak trochę pokrzyżowało plany. O i to, proszę bardzo. Awans, kurde, na ninja, awans, kurde, na jakiegoś wyższego tego medyka. Wszystko się zaczyna dla Moniki układać, nie? Kurde, życie stoi otworem, przetworem, hehe, ask out on a date. Życie, życie jest przetworem, konfiturą albo dżemem. Coś tam, coś tam, coś tam, to pewnie są te same rzeczy. Tererere, community lot. Nie idź. Tak, na randkę ją zabieram, marzę, kurde, o tym. Idź grać na tym pianinie i mnie nie drażnij, kobieto. Ale dobra, nie przyspieszam czasu, bo to się wtedy kończy tak, że są problemy. I podpalę przy okazji tę kubkę liści, bo, bo ta laska się nią bawiła, jakiegoś tam syfu pewnie przyniosła, trzeba to, to spalić, zanim się zarazimy. No. Ja to tak strasznie ciężko jest mi tego nie przyspieszać, ale wiem, że inaczej coś może ten... Możemy sobie iść do Barurycha, na lodowisko, ogród Simona. Simon zakupił ten ogród, aby sprawdzić, czy uda mu się samodzielnie prowadzić biznes. A poza tym to świetne miejsce. O, i to świetne miejsce na randkę, słyszeliście to? Dobra, to podpalamy liście i jedziemy i nie ma nas tu. Ulala, tico tico romantico. Chyba. Dobra. Głupio tak wygląda, jak tutaj ten zamaskowany taki złoczyńca czy coś. Dobra, zacznijmy od połaskotania, bo pewnie chcesz to robić. Tico, tico, tico. <laughs> To był super secret ninja, tak. Widzicie, już nie mogę kupować bileciku, bilet jest zakupiony. I z Maksymilianem sobie tutaj, tylko może chodźmy tutaj, tak bardziej do, do środka. O, tu się możesz zatrzymać. Żeby to miało ręce i nogi, a nie żebyśmy tak ten... stali tam przy wszystkich, się obnosili z naszą miłością. Zatańczmy sobie romantycznie pod drzewem. Wiesz, zawsze jak z kimś tańczysz, bardzo... Przecież oni się już zakochali, a chyba, że to jej serduszka poleciały. Zawsze wtedy bardzo łatwo jest mu podstawić, wiesz, tak nogę i <clears throat> wywalić. Także to jest... Ona się teraz po prostu do tego przymierza, żeby się go pozbyć.
Jak się kręcicie, łe. No dobra, już przestali. Tylko widziałam, się kręcą i zaczęli truchtać tylko w miejscu. W ogóle weź go obsikaj, bo widzę, że ci się chce.
Nenamosolipila.
Eee, pogadaj z nim chwilę. W sumie mogłam trochę zadbać o swoje potrzeby, zanim się tutaj wybrałaś, bo tu nawet nie ma kibelka, także troszeczkę dupcia. On chce się całować, czy my jesteśmy na to gotowe? No nie, chcesz iść na randkę, ale już jesteś na randce, więc może po prostu tak delikatnie, tak przez tę maskę, bo brzydzimy się, brzydzimy się Maxa i Miliana. Przez maskę filtrujemy ten cały syf. Bezpiecznie, dobra.
Wagavaj.
Teraz to się pewnie będzie nas ślinić, ale wiecie, wszystko co trzeba zrobić, żeby uwieść mężczyznę, żeby potem go sukcesywnie zabić. To tu wszy... Jezu, on jaki kurde, a tato w ogóle nic praktycznie nie chce z nim robić, a ten to kurde nic, tylko by się coś z nią miział, coś ten. Jesus Christ. Jaki on niedopieszczony jest. Dobra, stary, bo ci naprawdę zaraz obsikam. Jeszcze tylko ze dwie interakcje zróbmy, żeby ta, to był dream date i stąd uciekamy, bo naprawdę nie chciałabym, żeby, żeby się obsiusiała. A jeszcze bardzo, jesteśmy teraz super przyjacioły. I dalej z nim nic nie chcę robić, jest dream date, nara frajerze. O. Zakończ randkę. No tak. O, bo teraz już nie musi aż tak do łazienki, dobra. To idziemy, no. Serio? Tu miałaś wcześniej, po co ona szła tak? Do cholery.
Nefisida.
Po prostu chyba, o, wiecie, takie się zakręciło w głowie po tej, pff, ale łazi po tej randce, że aż jej po prostu zaczęło odwalać. <laughs> Czy przyjdzie, te... O, teraz przyszło normalnie. W ogóle w sumie zamknę i tę łazienkę, to będzie jej prywatna <laughs> łazienka. I wiecie, główny ninja musi mieć jakieś przywileje, nie? I tym przywilejem jest posiadanie łazienki prywatnej na piętrze. No i kolejne cudowne ninja śniadanie i będziemy powtarzać to samo. Ona sobie popryska, ona sobie popieli, a, a potem będą się z sobą zajmować. Myślę, że dzisiaj Monika spróbuje właśnie zachęcić kogoś do wstąpienia do zakonu. Będzie to ta Olga, którą najprawdopodobniej zabije. <laughs> Albo dobra, weźmy sobie Asię. Asia nam jeszcze nic nie zrobiła. Olga, Olga jak będzie naszą ofiarą, to trzeba to będzie jakoś dobrze rozegrać, a jak na razie pozwólmy, pozwólmy żyć jej. Niech sobie myśli, że jest bezpieczna, wiecie, tak jak z tym tym, jak z księdzem, po prostu budujemy podłoże, tak? No spokojnie. No nie, no to jednak dzwonimy do Olgi, w razie czego po prostu trochę pożyje, a potem ją zabijemy. No mówi się trudno, takie jest życie. No i teraz tej też nie ma, może ona jest... No <laughs> nikt nie chce być w zakonie, wszyscy uciekają. O, zombiuwa do nas dzwoni. W sumie, czy jak jesteś emerytem, to czy to jest taki warunek, że musisz być emerytowany, żeby być w zakonie? Bo jak nie, to to może by była całkiem dobra opcja, że ona się nie mogła odnaleźć i chciała... Czemu do niej jeszcze raz zadzwoniła? <laughs> Chciałam do tej, o, do tej drugiej. Bo to by może była jakaś opcja. Czy to... Aha. Aha. Te, teraz poszło...
I to ja idę spać, ja się idę walnąć na drzemkę, mam to gdzieś. Nikt mnie nie kocha, nikt nie chce ze mną rozmawiać. Dobra, no to jest y, późno i zrobimy tak. Wymęczyłam Lanę przy pianinie, w ogóle ona chyba niedługo zejdzie. I jest tak, że ona niech sobie pójdzie spać, a my jej powiemy, że o my dzisiaj, ona dzwoni do nas, że my dzisiaj wysprzątamy T T T, bo chcemy być same z Maksymilianem, żeby ona się ewentualnie nie dowiedziała, że mamy plan. Także idziemy sobie. Nie idziemy same, idziemy po, sobie posprzątać świątynię, bo tam sobie możemy tyle co nic porobić, ale idziemy, tak? Idziemy robić rzeczy, tu turu tururu. Chodź, tak się tutaj z nim schowa. Ja nie, bo to płot jest tak przy samym tym, to, to pójdzie za mną? No nie bardzo. Mogę go zawołać? Idziemy się chować za kościołem. No. Dziwne, że mnie w ogóle usłyszał. Tak. Nie no, idź tu! Macie być tak super sneaky. God damn it. Jak wasz romans ma rozkwitać, to ma być niewidoczny, bo potem nie będziesz podejrzana, jak nie będą wiedzieli, że, że mieliście romans. Tak to działa. Znaczy, to prawda, byliśmy na randce w miejscu publicznym, ale ciii. Złap go za dupę. No widzicie, lubi, to znaczy polubi to, bo, bo on już wie, co chcemy zrobić i proszę bardzo. Dupa złapana, zaliczone. Ona nawet sama nie jest zadowolona, jak go musi całować. Ona, ona tylko udaje, także to by było od nas na tyle. Idziemy do domu. I no to chyba będzie na tyle generalnie. Podejrzewam, że ten plan właśnie tutaj z przejmowaniem tego, tego piedestału i tak dalej rozegramy sobie w następnej turze, bo, bo teraz jak jest tak, że ten, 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 słowo mi uciekło, że nie chcę, żeby tak było, że zaraz go zabijemy jeszcze zanim w ogóle, w ogóle <laughs> będzie szansa nim rozegrać i tam też chcę, żeby tamten najpierw miał narzeczoną, żeby był jakiś taki powód, żeby faktycznie on nie chciał przejmować tego, tego. Bo powiedzmy, że, że ja sobie tutaj zmienię jeden ten, ten, że jakby mogą mieć kobiety, ale nie specjalnie są za posiadaniem rodziny, a ja sobie pewnie coś wymyślę głupiego, że ten robot go namówi na posiadanie dziecka, czy jakąś taką inną głupotę. <laughs> Nie wiem, ale coś takiego wymyślę, żeby mieć argument za tym, żeby ten ksiądz, nie ten, bo to już jest mój oficjalny chyba plan, nic lepszego raczej nie wymyślę na to miejsce. I, i no tak się będzie przedstawiać tutaj te, te historie tych ludzi. Tutaj to jest twój obraz. Nie, to wywal! <laughs> Co tego, że to może być może nawet lany obraz? Nie, nie ma. Nie mój, nie zasługuje na uznanie. Oj, możesz iść spać fajnie, żebyś mnie nie wkurzała. Wszyscy sobie ładnie będą spali i wstaną, jak będę zaczynać tutaj następną turę za kto wie ile czasu, także och, do otoczenia idziemy, gdzie się będę oficjalnie żegnać i inne takie rzeczy. Ja wiem, że wy wiecie, ale ja wam powiem, żebyście się lepiej przygotowali na to mentalnie.
Także tak. No szybciej, bo już myślałam, że się załaduje do tego czasu. O, <laughs> także tak. Co prawda mówiłam o trochę innej kolejności, ale się zmienia jak gram, więc najprawdopodobniej będzie tak, że skoro zagraliśmy teraz u sióstr, to następny właśnie będzie przewodnik, będą księża, potem będzie albo kozik widelec, albo cleaner, ale wydaje mi się, że cleaner będzie bardziej prawdopodobny, więc jeśli będzie tak, że pójdziemy do cleanera, to zagramy wtedy trochę i u Melona, i u Elementa, żeby u obu potencjalnych ojców coś rozegrać i, i potem dopiero będzie kozik widelec, ale przynajmniej taki jest wstępnie plan. Zobaczymy, jak to się wszystko rozegra w swoim czasie. I no, i no dzięki za lajki, komentarze, jada jada, za całe to wasze wsparcie i do ziemniaczenia! A no i link do Złotego Lasu jest w, w opisie tam.